To właśnie w Mielcu wszystko się zaczęło, tak jak zaczęło się i w Poznaniu, i w Tarnowie, i w Sanoku. Ale Mielec wybraliśmy jako to szczególne miejsce, gdzie w dniach od pierwszego do piątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku robotnicy P Z L W S K Mielec upomnieli się o swoje prawa, rozpoczynając pewną lawinę. Lawinę, która zakończyła się powstaniem N S Z Z Solidarność.
To myśmy w naszym mieście dali sygnał dla całego kraju po to, żeby przeciwstawić się rządom totalitarnym. Cieszę się bardzo, że Mielec został upamiętniany, że Mielec nie jest zapomniany, że w Mielcu rozpoczęło się to czterdzieści lat temu, a ta historia i to przypomnienie tych lat właśnie rozpoczyna się od naszego miasta.
Przed czterdziestu laty o siódmej godzinie rano stanęły pierwsze wydziały w zakładach W S K P Z L Mielec. I uruchomiły lawinę, lawinę, która spowodowała, że kilkanaście tygodni później Polska była już zupełnie innym krajem. Po sierpniowych strajkach, po porozumieniach w Szczecinie, Gdańsku, Jastrzębiu-Zdroju, Dąbrowie Górniczej świat pracy wywalczył powstanie Niezależnych Samorządnych Związków Zawodowych, związku, który przyjął nazwę Solidarność.
Były również te mniejsze miejscowości. Wszyscy znamy Gdańsk, znamy Szczecin, znamy Jastrzębie, znamy Dąbrowę. Natomiast o tych mniejszych miasta, miastach do tej pory jakby mniej się mówiło, więc to jest niesłychanie ważne, że ta wystawa właśnie tutaj w Mielcu się odbywa, tutaj rozpoczynamy świętowanie obchodów czterdziestolecia, że znajdzie się również w innych miastach, które dołożyły swoją kropelkę do tego wielkiego porozumienia, które zostało podpisane w Gdańsku i w pozostałych miejscach i które daje początek Niezależnemu Samorządnemu Związkowi Zawodowemu Solidarność.
Mielec był jednym z tych miast, gdzie to wszystko się zaczęło. Myślę, że dla nas, Mielczan, jeszcze jest sporo pracy, aby przypomnieć o tym fakcie Polsce, że tutaj w Mielcu i tutaj na Rzeszowszczyźnie też rodził się ten wspaniały i piękny ruch.
czterdzieści lat temu tutaj, u Państwa w Mielcu, w tym mieście, nastąpił taki moment, gdzie pracownicy odważyli się, odważyli się przeciwstawić władzy komunistycznej. Powiedzieli dość wykorzystywaniu, dość złym warunkom pracy, dość nieszanowania godności człowieka.